Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X. Tym razem tematyką teorii jest o nienawiści między Tytanem a Czarnym Smokiem. Niby czemu Tytan nie lubi Czarnego Smoka, co ma związek nienawiść między Tytanem a Czarnym Smokiem? Wytłumaczę wam, o co chodzi w tej sytuacji. Więc okazuje się, że Tytan chyba nie lubi czarnej rasy smoka. Jakoś z innymi smokami może się dogadać. I dlaczego ta jedyna smocza rasa może nie lubić gigantów i tytanów? Opowiem taką ciekawostkę. Na tym obrazie jest tam przedstawiona walka między tytanem a czarnym smokiem. Jak zawsze nie mogą już nigdy pogodzić się ani też być ze sobą w pokoju. Jeśli chodzi o ich walkę, to tytan jest po stronie dobra, a czarny smok po stronie zła. Ale to nie oznacza, że tytan nie lubi zielonych i czerwonych smoków. Przecież gigant i tytan nie ma zamiaru kłócić się z zielonym smokiem i czerwonym smokiem. Tak samo i podobnie co do walki z tytanem i czarnym smokiem, inne smoki też mają symbole. Otóż zielony smok jest po stronie dobra, czerwony smok jest po stronie zła, ale kolor tych smoków nie oznacza, który jest po stronie dobra i zła. Teraz będę kontynuować dalszą teorię o tym, jak Tytan dusi swojego czarnego rywala. A poza tym Tytan może bez problemu z zaskoczenia pokonać czarnego smoka, na przykład udusić go swoją własną ręką. Nienawiść do czarnych smoków to przydatny bonus dla Tytana, ale to nie oznacza, że Tytan będzie wiecznie bogaty. Czarny smok nienawidzi gigantów i tytanów, a więc zadaje tym jednostkom aż obrażeń.
Daje mu to nieznaczną przewagę nad tymi jednostkami. Ponieważ gigant nie posiada takiej umiejętności w stosunku do czarnego smoka, dostaje ją dopiero po ulepszaniu na piorunowego giganta. Mam jeszcze kolejne ciekawostki o tym smoku bardziej czarnym. Nawet jeszcze ma jedno ulepszenie na smoka ciemności. Jednak smok ciemności ma inną skórę niż czarny smok. Bardziej ma ciemnobrązową skórę. Czarne smoki przez długie lata uchodziły za najsilniejsze. W rzeczywistości są bowiem najsilniejszymi z tych smoków, które dają się bardzo łatwo oswoić. Można je zobaczyć prawie zawsze tam, gdzie urzędują czarnoksiężnicy. To im bowiem udało się oswoić, trenować i wykorzystywać w wojnie te stworzenia. Czerwone smoki albo smoki cienia też mają swoje ulepszenie na czarne smoki. Potem czarne smoki mogą ulepszyć się na smoki ciemności, które przybędą tam natychmiast, gdy pojawi się noc. A co do smoków ciemności jest taka teoria, która mówi o tym, że powstanie pierwszego smoka ciemności przyczyniło się po odnalezieniu i wypiciu zawartości fiolki smoczej krwi przez jednego z czarnych smoków. Albo po bardzo długich latach więzienia smok został wreszcie ulepszony na jeszcze silnego smoka, ale bardziej na smoka ciemności. To było już na tyle z tej teorii. I nara.